Pierwszym wydarzeniem w kwietniu był sprzeciwiający się antysemityzmowi Marsz Życia w Gdańsku. Został on zorganizowany przez gdyńską wspólnotę Kehila Miszpacha, z której rabinem udało się nam porozmawiać.
Miszpacha to jest z hebrajskiego rodzina i jesteśmy grupą ludzi, przyjaciół, Żydów, nie Żydów, Polaków, Ukraińców, Białorusinów. Świętujemy święta żydowskie, w każdy szabat spotykamy się. Towarzyszy temu głośna muzyka żydowska, taniec, radość i tym, to jest taka nasza też odpowiedź na to, co się dzieje w świecie, na, na, na agresję, na, na wojny. Mimo tego chcemy e, razem spotykać się, chcemy chwalić Boga Izraela.
Jak piszą organizatorzy, nie będziemy milczeć w obliczu współczesnego antysemityzmu, który dzisiaj przybiera formę antysyjonizmu. Nie będziemy milczeć, będziemy publicznie stać w przyjaźni po stronie państwa Izrael. Tego samego dnia w gdańskim Food Hallu odbyło się spotkanie z kandydatem na prezydenta, doktorem Adrianem Zandbergiem.
Prezydent nie może wykonać tego, o czym tu mówimy. Natomiast ta ustawa budżetowa, którą rząd przeforsował, to jest ustawa, w której brakuje na tą publiczną ochronę zdrowia dwudziestu miliardów złotych. Wyjmowanie kolejnych miliardów złotych, czyli zwiększanie tego deficytu Funduszu Zdrowia, to jest po prostu skazywanie tysięcy ludzi na to, że nie będą mieli zabiegu na czas, nie będą mieli operacji na czas, nie będzie rehabilitacji na czas.
Spotkanie zorganizowane było przez Gdańską Fundację Widzialne.
Mówiłem o tym, że chciałbym, żeby prezydent był wskaźnikiem sprawiedliwości społecznej.
W jego ramach mieściły się takie segmenty jak zestaw pytań, na które kandydat odpowiedzieć mógł wyłącznie tak bądź nie, a także pytania od publiczności, które mogły być zadane zarówno bezpośrednio przez mikrofon, jak i poprzez zapisanie ich na kartce.
Dla mnie bezpłatna ochrona zdrowia i równy dostęp do bezpłatnej ochrony zdrowia to jest absolutny fundament, jeżeli chodzi o sprawiedliwość społeczną i dlatego obydwie te ustawy, które
siódmego kwietnia o godzinie osiemnastej w domu Technika N O T odbyło się spotkanie otwarte z kolejną kandydatką na prezydenta Polski, wicemarszałkinią Magdaleną Biejat.
Moim priorytetem byłoby zadbanie o bezpieczeństwo dnia codziennego wszystkich obywateli, czyli nie tylko o to bezpieczeństwo przez duże B, o to bezpieczeństwo naszych granic, ale także o to, żeby każdy w Polsce czuł się bezpiecznie w dostępie do lekarza, w dostępie do mieszkań, w dostępie do dobrej ochrony zdrowia, bo bez tego naprawdę nie będziemy mieli czego bronić.
Wśród zaproszonych gości były także minister rodziny, pracy i polityki społecznej doktor Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, senatorka Anna Kurska oraz wicewojewoda Anna Polkowska-Jacyna. Znajdujemy się na proteście kurierów Glovo na ulicy Toruńskiej pod gdańską siedzibą tego przedsiębiorstwa.
Protest spowodowany jest takimi problemami jak nowe, niekorzystne dla pracowników algorytmy aplikacji Glovo, a także przerzucanie na pracowników rozlicznych kosztów tej branży, takich jak koszt zakupu roweru bądź samochodu. O rolę, jaką w działaniach na rzecz praw pracowniczych powinny odgrywać związki zawodowe, spytaliśmy Michała Dziergasa, obecnego na demonstracji studenta Uniwersytetu Gdańskiego, doświadczonego w działalności związkowej.
Związki zawodowe pełnią rolę, która urzeczywistnia się w takim powiedzeniu, można powiedzieć, czy motcie przewodnim, jakim jest pracownicy zjednoczeni są niezwyciężeni. I to jest clue strategii walki związkowej. To znaczy potrzebujemy związków zawodowych po to, żeby móc się organizować i po to, żeby zbiorowo móc działać i walczyć o swoje prawa pracownicze i zabezpieczać swój interes.
Co ciekawe, w podobnym czasie mogliśmy być świadkami podobnych strajków w Bolcie i Uberze. Ta ostatnia firma niedługo później zalała YouTube'a reklamami, w których rzekomi kierowcy i kontrahenci Ubera zostali ukazani w sposób przywodzący na myśl strajk. Tym jednak, co manifestowali reklamowi pracownicy Ubera, nie był sprzeciw wobec praktyk tej korporacji, lecz jej apologia i wdzięczność wobec niej. Następna demonstracja została zorganizowana przez grupę Zjednoczeni Gdańsk i, tak samo jak protest tej grupy z marca, odbyła się pod gdańskim Neptunem. Akcja stanowiła wyraz wsparcia dla ukraińskich jeńców wojennych.
Ukraińskie więzienia to dotrzymanie wszystkich standardów i tak dalej, a, a rosyjskie więzienie to po prostu a, coś takie bardzo okrutne, zawsze jakieś torturowania, a, odmawianie w pom- pomocy medycznej, a, po prostu ich tam codziennie torturują i nie wszyscy to nawet przeżywają. A jest są sporo zdjęć, a, jakimi ludzie wracają z tego więzienia, że osoba może stracić, nie wiem, dwadzieścia kilo, a, że po prostu są wyłamane te ręki, wyłamane te ręce, wyłamane te nogi, a, nie ma zębów i takimi ludzie po prostu wracają z tego więzienia. Więc dzisiaj tutaj wszyscy zebraliśmy, żeby jakby przypomnieć ludziom, że to i nadal trwa, że nic jeszcze nie skończyło.
Jednym z elementów manifestacji był performance zatytułowany Serce w ogniu.
I w tym tańcu, w tym performance ja chciałaby pokazać, że Ukraina jest w osobie kobiety, jaka cały czas straca, straca swoich dzieci na wojnie. I to jest taka kołysanka. I jakby tam w tej piosence śpiewają, że synu, śpi spokojnie, wszystko będzie, bo ojciec jest na wojnie. I to jest tak bardzo trudny temat, bo ja jest w osobie Ukrainy, tej kobiety, jaka cały czas oddaje swoich synów na, na wojnę.
Freedom for Ukrainian prisoners of war! Freedom for Ukrainian prisoners of war!
dwudziestego drugiego kwietnia Magdalena Biejat powtórnie zawitała w Gdańsku. Tym razem jednak spotkanie z nią zorganizowane było przez Fundację Widzialne i odbyło się według analogicznego formatu, co wcześniejsze spotkanie z doktorem Adrianem Zandbergiem. Ponadto przed spotkaniem z Biejat Fundacja Widzialne przeprowadziła spotkanie z inną osobą ubiegającą się o urząd prezydenta, ekonomistą i publicystą, doktorem Arturem Bartoszewiczem. Następstwo to dało uczestnikom wydarzenia możliwość porównania wizji obu potencjalnych prezydentur. Zwłaszcza pierwsze spotkanie obfitowało w ciekawe i budzące poruszenie momenty.
Czy podpisał pan ustawę o dekryminalizacji aborcji za zgodą kobiety?
Jeszcze raz, demokracja bezpośrednia. Bez względu na to, jak ostre i nienawiści w tych słowach, które mówię, są, demokracja bezpośrednia.
Czyli referendum.
Kandydat znany jest z nacisku, jaki w swoim programie stawia na referenda, o co udało nam się go dopytać. Czy jest jakaś ustawa, której by pan nie podpisał, którą by pan zawetował, nawet gdyby naród poparł ją w, w referendum?
Nie, jeżeli naród poprze w referendum, to uznaje podstawowe, podstawowy obowiązek wobec narodu, czyli podpisanie tej ustawy. Możemy e, poddać ocenę, e, ocenie tej ustawy, ocenę tej ustawy w ramach Trybunału Konstytucyjnego po to na przykład, żeby dokonać pewnych zmian, jeżeli okazałoby się, że rozwiązania nie wszystkie są skuteczne dla wszystkich obywateli albo są sprzeczne z konstytucją, ale ja nie mam prawa robić czegoś sprzecznego z decyzją narodu.
dwudziestego czwartego kwietnia w Trójmieście odbyły się aż trzy demonstracje. Pierwsza z nich, zorganizowana przez Komitet Obrony Demokracji Akcja Żonkile, miała miejsce w Sopocie pod pomnikiem profesora Władysława Bartoszewskiego, więźnia Auschwitz, żołnierza Armii Krajowej oraz autora książki Moja Jerozolima, mój Izrael.
Akcja Żonkile jest akcją upamiętnienia powstania w getcie warszawskim, które wybuchło w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Na pamiątkę tego wydarzenia, właśnie jako forma upamiętnienia, rozdajemy żonkile na ulicach i ludzie no, wpinają je sobie i w ten sposób demonstrują swoją pamięć.
Z kolei na deptaku przy przychodni na ulicy Kołobrzeskiej odbyła się pikieta zorganizowana przez organizację Fidelis Silaus. Pomimo bardzo zimnej pogody obecnych było około pięćdziesiąt osób. Głos zabrali organizator tej demonstracji Brunon Wołosz z organizacji Fidelis Silaus, radni miasta Gdańska Andrzej Skiba i Przemysław Majewski z Prawa i Sprawiedliwości, a także członek Ruchu Narodowego Piotr Bednarski. Jak powiedzieli organizatorzy w oświadczeniu, budowanie, wystawianie swoistych plomb dewastuje istniejący układ urbanistyczny na istniejących osiedlach.
Że można, że można zawalczyć o pas nadmorski, że można zawalczyć o Przymorze, że można zawalczyć o inne miejsca w Gdańsku i od tego musimy zacząć. Musimy od pewnej organizacji, od wymiany kontaktów, od pokazania się.
Organizatorzy zapowiadają kolejne demonstracje. Pół godziny po rozpoczęciu protestu na Przymorzu zaczęła się kolejna pikieta na Gdańsku Głównym.
Dowiadujemy się, że mieszkańcy Danii pracowni w zmagają się
Protest na Przymorzu dotyczył spraw lokalnych. Jednakże demonstracja, która miała miejsce na Gdańsku Głównym, dotyczyła spraw z Azji, konkretnie z Bangladeszu, gdzie dziesięć lat temu doszło do katastrofy budowlanej, w której zginęło ponad tysiąc osób. Większość ofiar to pracownicy szwalni.
W tym tragicznym dniu, którego dzisiaj jest równa rocznica, dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku, zawaliła się ośmiokondygnacyjny budynek, w którym mieściły się szwalnie, gdzie osoby, przede wszystkim kobiety, szyły ubrania przez takie koncerny jak L P P, Benetton, Mango, Primark czy Walmart.
Pikieta miała miejsce pod placówką L P P. Organizatorem wydarzenia była Joanna Sobańska. Część z protestujących miała kartki z pytaniem, kto zrobił moje ubranie.
Nasze prawo! Prawo pracy! Nasze prawo! Prawo pracy!
Wśród protestujących byli między innymi działacze socjalistycznej organizacji Czerwoni. Nie zabrakło również kontrowersyjnego akcentu w postaci czerwonej flagi. Na demonstracji przemawiali także Agnieszka Wąsowska-Telenga z partii Lewica Razem i ze stowarzyszenia Fashion Revolution Poland oraz Maciej Ostrowski.
Fashion Revolution to ruch, który zajmuje się w bardzo dużym skrócie tym, żeby branża mody przestała niszczyć świat i ludzi. Między innymi dbamy o to, żeby oddać głos pracownikom zatrudnionym w produkcji, dystrybucji ubrań na całym świecie, ponieważ wierzymy, że dając głos tym ludziom, rzucając na nich światło, jesteśmy w stanie pozwolić im, by sami zawalczyli o swoje prawa.
Pamiętacie, jak pod koniec poprzedniego odcinka Robert Bąkiewicz zapowiedział zorganizowanie przez środowiska nacjonalistyczne kolejnych antyimigracyjnych demonstracji. My zaś zapowiedzieliśmy ich zrelacjonowanie. Zarówno nacjonaliści, jak i nasza ekipa dotrzymali danego słowa, czego dowodem może być protest, który dwudziestego piątego kwietnia zorganizowany został pod Tczewskim Ratuszem. Wystarczy przyjrzeć się tutejszym słupom, by zorientować się, jak silne są w tym mieście nastroje narodowe. Organizatorem protestu była Młodzież Wszechpolska. W czasie wydarzenia doszło do symbolicznego podeptania flagi Unii Europejskiej. Jeden z demonstrantów podjął również próbę podpalenia jej. Został jednak powstrzymany przez organizatorów.
Krajów jak Filipiny, Azerbejdżan czy inne kraje Bliskiego Wschodu.
Jakkolwiek protest skierowany był przeciwko Unii Europejskiej oraz generalnie przeciwko imigracji, o tyle poruszona na nim została również sprawa lokalna. Demonstranci wyrazili swój sprzeciw wobec konceptu wybudowania w Tczewie ośrodka integracji imigrantów. Kolejna demonstracja również miała miejsce poza najściślejszym centrum Trójmiasta, bo w Wejherowie, na placu Jakuba Wejhera. Od czasu ostatniej wizyty naszej ekipy w tym miejscu w trakcie marszu antyaborcyjnego z poprzedniego odcinka doszło do istotnej zmiany w układzie tego miejsca. Tam, gdzie wcześniej było biuro poselskie posłów PiSu, tam teraz jest biuro P O. Demonstracja, na którą przybyliśmy, była manifestacją poparcia dla doktora Rafała Trzaskowskiego.
Rafał Trzaskowski ma za sobą historię kandydowania w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy my, społeczeństwo obywatelskie, gremialnie poparliśmy pana Trzaskowskiego, widząc w nim przede wszystkim człowieka sukcesu, człowieka umiejętności, człowieka wykształconego, tolerancyjnego, człowieka gotowego na dialog. I minęło pięć lat i pan prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski nadal ma te cechy, które nam, naszemu środowisku, tutaj w Wejherowie, nie tylko w naszym mieście, ale i w powiecie odpowiadają.
Demonstracja zorganizowana była przez Wejherowską Fundację Wspólnie do Demokracji.
Dla nas jest najważniejsze, żebyśmy wszyscy razem wiedzieli, jaką wartość jest, jaką wartość ma spójne państwo. Państwo, gdzie naród jest murem za władzą. Okres, kiedy rywalizujemy, to okres wyborów. Wtedy próbujemy pokazać nasze programy polityczne, nasze programy na zagospodarowanie tego kraju, ale kiedy mija wybor-, mijają wybory i jedna z opcji politycznych wygrywa, powinniśmy murem stanąć za tą władzą, która jest. Czy ją podziwiamy, czy nie podziwiamy, ale jeżeli ta władza za-, przestrzega konstytucji, to warto tą władzę poprzeć.
W ramach wydarzenia można było poczęstować się kawą i drożdżówką, a także posłuchać puszczonych z głośnika przemów doktora Rafała Trzaskowskiego.
Z tego miejsca chcę powiedzieć, że na to nie pozwolimy. Kobiety muszą decydować o swoim życiu i zdrowiu.
Z Tczewa i Wejherowa wracamy do twardego rdzenia Trójmiasta, gdzie odbyła się demonstracja Mieszkania Nie Zyski, będąca częścią Międzynarodowych Dni Akcji Mieszkaniowej dwa tysiące dwudziestego piątego, zorganizowanych przez European Action Coalition for the Right to Housing and to the City, do której przynależy Pomorska Akcja Lokatorska, która zorganizowała protest razem z Razem Nową Lewicą, Czerwonymi oraz Społecznym Gdańskiem. Początkowo demonstracja skupiała się na zapowiedzianej w nazwie oraz ujętej w transparentach kwestii mieszkalnictwa, a w ramach przemów poruszane były cieszące się powszechnym poparciem postulaty, tak jak na przykład budownictwo komunalne. Z czasem jednak doszło do swoistej metamorfozy, w ramach której tematy te ustąpiły miejsca wyrażaniu niechęci wobec rozwoju polskiej armii.
Bo żadna wojna narodowa nie jest naszą wojną. Dlatego żadne zbrojenia nie są w naszym interesie. Bo prawdziwy wróg nie siedzi w okopach i nie walczy w błocie. Prawdziwy wróg siedzi w klimatyzowanym biurze i liczy pieniądze. Więc jeśli mamy budować, to budujmy mieszkania, a nie koszary i bunkry.
O stanowisko w sprawie tych tez spytaliśmy Adama Szczepańskiego, przewodniczącego Gdańskiego Razem i kandydata Społecznego Gdańska na prezydenta Gdańska w ostatnich wyborach samorządowych.
Nawet jeżeli ta wojna kiedyś się zakończy, no to ten kryzys mieszkaniowy będzie jeszcze większy, bo ludzie nie będą mieli dokąd wrócić. Ja jestem jak najbardziej pokojowo nastawiony, ja chcę ze wszystkimi naszymi sąsiadami żyć w zgodzie, niezależnie od tego, czy to są Rosjanie, Niemcy, Czesi, Litwini.
Warto w tym miejscu zaznaczyć, że wspomniana organizacja European Action Coalition for the Right to Housing and to the City wspierana jest przez niemiecki think tank Rosa Luxemburg Stiftung, afiliowany przy partii Die Linke, wzbudzającej kontrowersje między innymi swoim sprzeciwem wobec wspierania Ukrainy oraz zrzucaniem na NATO odpowiedzialności za inwazję Rosji na Ukrainę.
Solidarność naszą bronią! Solidarność naszą bronią!
Ostatnim wydarzeniem w kwietniu była debata prezydencka między Magdaleną Biejat a Szymonem Hołownią, która zorganizowana została w pobliżu Sea Tower, najwyższego budynku w Gdyni. Czego oczekujesz po dzisiejszej debacie?
Oczekuję, żeby młodzi ludzie, którzy przyjdą na dzisiejsze spotkanie, zrozumieli, że wybór nie leży w duopolu Platformy Obywatelskiej czy Prawa i Sprawiedliwości, tylko leży gdzieś pomiędzy, tam gdzie leżą ich przekonania.
Mhm.
Na przykład w Lewicy, gdzie startuje Magdalena Biejat, osobiście moja kandydatka.
Mhm.
I myślę, że jedyna kandydatka, której faktycznie zależy na głosie młodych, i myślę, że dokładnie to zobaczymy na dzisiejszej debacie.
Gdańsk. Średnie wynagrodzenie w Gdańsku wynosi około dziesięć tysięcy złotych brutto. Etatowiec, który tyle zarabia, musi odprowadzić rocznie dziewięć tysięcy trzysta złotych składki zdrowotnej, a osoba, która jest jednoosobową działalnością gospodarczą, trzy tysiące osiemset składki zdrowotnej rocznie.
O zdanie na temat debaty spytaliśmy obecnego na niej Michała Wojciechowicza, pisarza i przedsiębiorcę, współprowadzącego podcast Lewi Prawią oraz prezesa Stowarzyszenia Superpolska, działającego na rzecz budowy społeczeństwa wolnego od wszechobecności alkoholu.
Przewidywalna i nudna, powiedziałbym. Moim zdaniem kandydaci powinni stać i za rączkę się trzymać.
Nic wielkiego się tam nie wydarzyło. Nie było ognia, co mnie trochę zmartwiło.
Mhm.
Aczkolwiek może takiej polityki potrzebujemy i też mi się podobało, jak na końcu Szymon powiedział, że to taka skandynawska, no taki sznyt skandynawski.
Mhm.
No niechże będzie ten skandynawski sznyt. Może powinniśmy rzeczywiście skupić się na tym, że polityka jest od załatwiania konkretnych spraw.
Porozmawialiśmy również z samą kandydatką.
Gdyby miała Pani ustawić wszystkich bądź wybranych przez Pani kandydatów w kolejności od Pani do kandydata najmniej przez Pani popieranego, to jaka byłaby według Pani kolejność?
O nie, nie, nie zadaję się takich pytań kandydatom na prezydenta. Po prostu zachęcam do głosowania na mnie i na pewno nie zachęcam do głosowania na skrajną prawicę.
Mhm.